Mam dwie takie sceny. Jedna scena jest, którą lubię, to jest przed, taka, kiedy jest śnieżyca. Jura i Sange są zamknięci w domu, są w podróży i dołącza do nich tajemnicza kobieta Ulena. No i między całą trójką nawiązuje się dość interesująca relacja. To ta, ta scena jest dla mnie taka bardzo y, fajna, którą sam lubię. No i druga to jest taka, kiedy Jura wybiera się na polowanie z traperem, jest pomocnikiem trapera i dzieją się tam różne zaskakujące, ciekawe rzeczy, które, które też mnie osobiście śmieszyły, chociaż może no nie powinno tak być, nie? Że autor sam śmieje się z własnych żartów.
Debiutancka powieść Kamila Gopaniuka pod tytułem Droga bez końca zabierze was w surowy świat przygody pośród kupców wojskowych i szpiegów. To średniowieczna historia o ludziach, którzy próbują odnaleźć siebie w chaosie, wśród tajemnic i konfliktów większych niż oni sami.